Siema wszystkim, jest to mój pierwszy unboxing. Będzie to dokładnie unboxing słuchawek. Przepraszam z góry za jakość tego filmu. No i sorry za mnie, bo mogę też zaliczyć parę wpadek. Dobra, więc zaczynamy. Są to słuchawki firmy Thermaltake eSport Shock Gaming Headset. Słuchawki są zapakowane w bardzo przyjemne opakowanie. Na wstępie już powiem, że słuchawki kosztowały razem z przesyłką 172,40. Zakupy były robione na stronie Saturion. Ogólnie polecam Wam tą stronę. Robię tam bardzo dużo zakupów, szczególnie jeśli chodzi o części komputerowe, to nie ma się do czego przyczepić. No i jeśli chodzi o cenę, to wszystkie ceny jakie są, to właśnie na pierwszym miejscu jest strona Saturion, więc jak najbardziej polecam. Więc tak, specyfikacja techniczna. 40 mm przetworniki dynamiczne, które zapewniają niesamowitą jakość tonów niskich. Pasmo przenoszenia 20 Hz do 20 000 Hz. Impedancja to jest 32 ohmy. Czułość to jest 114 dB, plus minus 3 dB. Maksymalna moc wejścia to jest 100 mW. Długość kabla to jest 3 metry. I jest to bardzo duże jak na słuchawki. I połączenie to jest 3,5 mm jacki pozłacane, które zapewniają bardzo dobrą jakość dźwięku. Dobra, więc przejdźmy sobie do samych słuchawek. Więc na początku co nas wita, to bardzo przyjemny widok słuchawek. Słuchajcie, jestem pod wielkim wrażeniem w ogóle wykonania tych słuchawek. Mikrofon z redukcją szumu jest bardzo giętki i nijak idzie go złamać. Jeśli chodzi o poduszki, są bardzo wygodne, bardzo wygodny w ogóle materiał w dotyku i też sam pod głowę to jest taka bardzo dobrej jakości skóra. U góry mamy logo Thermaltake, no i z boku tak samo. W nowszej edycji słuchawek Shock One te litery są podświetlane. Dobra, więc kabel, jak już mówiłem, 3 metry. Jest spinka taka, można powiedzieć, na rzepę. Przydatna, jeśli ktoś nie lubi bałaganu. Ojej, bardzo wielkie. Przepraszam, bardzo duże. No i co? Mamy bardzo fajny pilocik, na którym możemy sobie podgłośnić i ściszyć nasze słuchawki, jak i włączyć i wyłączyć nasz mikrofon. I tak już powiedziałem wcześniej, pozłacane jacki.
Dobra, więc przejdziemy sobie dalej. Następny jest pokrowiec, bardzo przyjemny w dotyku. Mamy możliwość słuchania tych słuchawek do tego pokrowca, na przykład jak przewozimy coś. Zaprezentuję Wam. Oj, trochę się poplątało. Więc możemy sobie złożyć słuchawki i po prostu włożyć je do środka. O, przepraszam. Trochę fajtłapa ze mnie. No i proszę. I możemy je sobie przetransportować jak chcemy i dokąd chcemy. Włożymy sobie to tutaj. Trochę tych kabli jest. Następna rzecz. Bardzo przyjemna teczka z logo Thermaltake, a dokładnie z logo eSport, czyli linii tych słuchawek. A co w środku? Instrukcja obsługi w różnych językach. I powiem tyle, że jest polski. Będzie co na kiblu czytać. Ogólnie. Co to jest? Jest polski. Jest. Aha, to gwarancja. Dobra, no a tu jakiś świstek. No i to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o unboxing. Zapraszam Was na mój kanał. Zapraszam także do następnego filmu, którym będzie recenzja tych słuchawek. Postaram się nie zaliczyć tyle wpadek, ile tutaj już zaliczyłem. Więc na razie żegnam Was i zapraszam na następny film. Hejos.